Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj będziemy wyjeżdżali do Lamaskowa. Aktualnie mamy godzinę trzecią pięćdziesiąt pięć. Musiałem wstać yy, o trzeciej rano, yy, tak. I tak, za chwilkę sobie właśnie przeniosę te bagaże do auta i będziemy jechali yy, do Lamaskowa właśnie. Yy, zasubujcie ten kanał, żeby was filmiki nie omijały. Yy, spakujemy jeszcze tam trzy lodówki przenośne, oczywiście do samochodu, bo gdzie indziej. Yy, dobra, do bagaża, tu, do bagażu tu pakujemy. Piwo też tam mamy, więc tutaj mamy tutaj yy, też zabezpieczone. Jakbyście nie wiedzieli. I co? Yy, jeszcze tutaj walizka, dwie walizki tutaj mamy. Yy, paszport też muszę wziąć, bo, bo będą aż dwa kontrole graniczne. Yy, Polsko-Pańłucka i właśnie Lamazowsko-Polska. Yy, Jesteśmy w Lamazowicach, niestety za chwilkę będziemy musieli opuścić te piękne, słoneczne Lamazowice, ponieważ mamy trzecią y, pięćdziesiąt dziewięć i za, i za jakieś dwadzieścia minut będziemy wyjeżdżali. Yy, no i w sumie to tyle. Jeszcze sprawdzę i spakuję jeszcze tam jakieś rzeczy i, i będziemy wyjeżdżali. Dobra, mamy czwartą jedenaście, myślę, że już to już jest pora, aby wyjechać. Yy, dobra, no to papa domek. Yy, widzimy się w niedzielę. Zamykam oczywiście na kłódkę yy, i tyle. No i papa Lamazowice, trzymajcie się tutaj. Yy, mam nadzieję, że mój dom jakoś przetrwa, żeby, żeby tutaj, yy, żeby tutaj właśnie nikt nie okradł. Yy, no i co, jedziemy. Yy, jeszcze sobie będę przerwy robił, a na a trasa, to ile będę jechał? Już wam mówię. Yy, dziewięć godzin dwadzieścia siedem minut, więc Więc możliwe, że będziemy na trzynastą, więc taką, taką informację mamy. Dzisiaj mamy czwartek, jedenastego kwietnia, yy, więc na razie tu nic ciekawego nie mamy. Więc ty, tyle. Yy, wjeżdżamy na autostradę i za godzinę byśmy byli na kontroli granicznej. Mam nadzieję, że tam nie ma korków ogromnych, bo tam będą chyba czepiali auta. Yy, ale dobra, jedziemy. Papa Lamazowice. Ale tu jest pusto yy, normalnie na autostradzie, tutaj widzę. Yy, no i w sumie to tyle. Tutaj Pinewood Builders, jak widać. Tutaj mamy jasne krowy. Yy, cenę pali tutaj. Jeszcze, jeszcze chyba gdzieś tak w okolicy, jeszcze tak w Opolu zatrzymam się na przerwę jakąś, bo wiecie, że jestem niewyspany. Uuu, chce mi się spać normalnie. I co, to tyle. Yy, to tyle właśnie. I za chwilkę będziemy właśnie y, tam Yy, będziemy przejeżdżali Walmart. I co? Yy, za chwilkę właśnie będziemy nadjeżdżali do kontroli granicznej i powiem wam, kiedy będziemy. Słuchajcie, yy, mamy godzinę piątą dwadzieścia siedem i sytuacja jest dramatyczna, ponieważ ja nie przemyślałem, że tutaj do Polski nie można wprowadzić piwa, ani papierosów, ani alkoholu w ogóle. A ja właśnie tam mam spakowane piwo, tam y, alkohol, no i właśnie papierosy. Y, I właśnie y, teraz mi właśnie czepią auto, nie wiedziałem. Y, kolejka była dwudziestominutowa, gdzieś tak około, y, kurde, aż się stresuję i biegam wokół, naprawdę, y, kurde, balans. Jak mi wykryją, kurde, nie wiem, alkohol, to ja będę, przecież, przecież mogę y, dostać mandat, albo nawet mogę zostać zaaresztowany! Kurde, sytuacja jest dramatyczna, mam nadzieję, że to będzie bez y, żadnego problemu. I mam nadzieję, że przejadę dalej. Dobra, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Okej, okay, obeszło się bez jakiegoś problemu. Yy, ale kurde, mam takie szczęście, aż się normalnie prawie, żebym się zesikał ze strachu, yy, bo jak widać, no normalnie przeszukiwali mi auto i sprawdzali, czy nie mam jakiegoś alkoholu i, i w sumie to tyle. Yy, no i co, dojeżdżamy już prawie do Legnicy. Słuchajcie, jesteśmy na Śląsku, mamy w, jesteśmy już prawie przy Opolu i myślę, że się trochę zdrzemnę, bo no naprawdę już jestem śpiący i powoli już zasypiam za kierownicą, nie chcę jechać dalej, bo nie chcę spowodować tutaj żadnego wypadku, więc się zatrzymamy tutaj na parking i się prześpimy jakoś, jakąś godzinkę. Yy, kawę sobie jeszcze wezmę na Orleniku i co? I to tyle. Mamy godzinę tak naprawdę ósmą pięćdziesiąt, więc, więc to tyle. Yy, yy, tak, tutaj się zaparkujemy, bo widzę, że tu jakieś wolne. Yy, no i co? Yy, widzimy, widzimy się jak obudzę. O, która jest godzina? Dziesiąta cztery. Dobra, wyspałem się. E, idziemy jeszcze po kawkę. E, I co najwyżej może hot doga. E, oczywiście. E, po, chciałbym sobie jeszcze też kawkę wypić. Już jesteśmy właśnie pomiędzy Wrocławiem a, a Katowicami. I właśnie zapomniałem, że tutaj e, już nie musisz kupywać biletu autostradowego. Ponieważ tu wcześniej trzeba było, ale nie, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie musisz już kupywać biletu autostradowego. W, w odcinkach pomiędzy Bielany Wrocławskie a Gliwice Sośnica. Dobra, dzień dobry. Chciałbym kupić kawę.
I hot doga. Dobrze, jakiego hot doga? Jaka parówka? Jakiś sos? I jakie, jaka bułka? E, bułka jasna, sos tysiąca wysp, a, a parówka niech będzie kiełbasa. Dobrze, to wyjdzie razem sto siedemdziesiąt, znaczy siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dobrze, tutaj kartą płacę. Dobrze, proszę przyłożyć. E, dobrze, dziękujemy. Proszę tutaj czekać. Okej, dzięki. Hot dog, kiełbasa, sos tysiąca wysp plus kawa. E, dobra, dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia. Okej, e, jesteśmy właśnie na autostradzie A cztery. Jakby ktoś tu nie wiedział. E, dobra. E, zatankujemy sobie w tym, e, bo na Orleniku, bo e, już w Lamasku, bo, bo tam właśnie, e, bo myślę, że już tam będzie fajnie. I poza tym mam dużo paliwa jeszcze, więc na spokojnie. E, wjeżdżamy sobie z tego Orlenika, papa Opole. E, choć dalej jesteśmy na Śląsku i jedyne co wiem, jedyne co znam taką piosenkę śląską to Wodzionka. E, Wodzionka to jest śląsk, śląska zupa, nawet ją jadłem, bo jakieś... Mieszkałem na Śląsku, ale teraz się przeprowadziłem do Wieliczki, e, już w sumie na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I to jest taka piosenka Wodzionka, Wodzionka, Wodzionka. I to było tak. Mmm, wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Mmm, wodzionka to najlepsza ze wszystkich śląskich zup. Mmm, wodzionka, jak zrobi moja żonka. Mmm, wodzionka bez ósmy świata cud. Jeżeli ktoś tu jest ze Śląska, to, to możecie mi napisać, yy, więc śmiało, śmiało. Yy, I co? Co? I to tyle. Yy, już jesteśmy yy, w Śląskim, tak, w śląskim województwie. I za chwilkę dojeżdżamy do Katowic. Powiem wam, jak już będę w Krakowie. Słuchajcie, dojeżdżam już do Krakowa. Za bramki, kurde, zapłaciłem trzydzieści dwa złote. Nie, co to podrożało. Wcześniej było czternaście złotych, jak żem jechał. Yy, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Naprawdę te ceny, kurde, bramek podrożały. Naprawdę, mówię wam. Uff, yy, ale chyba od kwietnia właśnie tak podrożało tego roku. Mamy godzinę prawie jedenastą, ale czekamy na światłach. Yy, I to tyle. Mam nadzieję, że tam też nie będą trzepali auta na granicy polsko-lamazowskiej. I dobra, możemy już jechać, bo my właśnie z Lamazowic jedziemy. Rejestrację mam yy, pani łódzką. Tak, pani łódzką mam. I co, jedziemy. Yy, I dojeżdżamy już prawie do Kielc, yy, więc tak. Więc w sumie to tyle.
I za chwilkę yy, wrócę. Słuchajcie, mamy godzinę już jedenastą. Yy, I tak już prawie tutaj jesteśmy w Kielcach. Yy, na razie bez korków. Kurde, przejechałem na czerwonym świetle. Dobrze, że tu policji nie było. I właśnie na Warszawę jedziemy i, i dokładnie na Lamazek. Więc widzimy się już, jak już będę yy, w Lamazku. Słuchajcie, mamy godzinę czternastą. Yy, stoję na bramkach w Nadkrialu. Yy, słuchajcie. Na obwodnicy Nadkriala normalnie korek, ewidentnie jak w Krakowie, w sensie na obwodnicy. No i też sprawdzali, czepiali auta na granicy. Yy, I piwka na szczęście nie znaleźli. Yy, nie dostałem mandatu. Więc to jest chociaż okej. Czekajcie, bo będę musiał płacić. Dzień dobry, siedem złotych do zapłaty. Yy, dobrze, to kartą będzie. Dobrze, proszę przyłożyć. Pip! Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobra. Yy, tu chociaż kosztuje jedna bramka siedem złotych, więc razem zapłacimy czternaście. Ale kurde, tak się wystoiłem w Nadkrialu, że naprawdę, że aż nie chcecie wiedzieć. Aż wolę, aż, aż wolę, żebyście tu nie wiedzieli. O kurde, aż tu remonty. Mam nadzieję, że to potrwa trochę krótko, bo nie chce mi się tutaj właśnie stać. Yy, I sobie jeszcze zrobimy jeden postój. Zrobimy sobie jeszcze jeden postój i tak za godzinkę już powinniśmy być yy, właśnie w Gaborkowie. piętnasta dwadzieścia siedem właśnie. O, i kolejne bramki. Już Darlam. I tutaj już mamy lotnisko. Widzę, że tutaj samolot jest. Pewnie będzie kołował do pasa startowego. Dobra, okej. Będziemy, uwaga, płacili. Dzień dobry, siedem złotych do zapłaty. Dobrze, to kartą będzie znowu. Dobrze, to proszę przyłożyć kartę. Dobrze. Pip! Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. No. siedem złotych autostrada kosztuje w jedną stronę, znaczy czternaście złotych w jedną stronę, ale jedna bramka kosztuje siedem złotych. Okej, jesteśmy w Darlamie. Tutaj jak widzimy tunel mamy. Y, tutaj już widzi, widzimy miasto Darlam. Jedziemy w kierunku Wojanowic i to tyle. Więc no. O, i tu sobie jeszcze zjedziemy na stację, bo... Ech, y, bo chciałbym też se zatankować, bo ja już mam kreskę y, pomiędzy właśnie y, połową a, a brakiem paliwa, więc chciałbym, żebym se tu zatankował, żeby mi nie brakło przy czasem paliwa. I se jeszcze trochę postoimy, dobra? Dobra, yy, okej. Diesel będziemy tu wlali. I tak, yy, no to tankujemy. Gul, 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 gul. Gul, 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 gul. Gul, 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 gul. Pip, pip, pip. Yy, dobra, yy, jaka to jest? Yy, czekajcie, trójka, dobra. Idziemy zapłacić za trójkę.
Słuchajcie, y, jestem w tunelu i stoję właśnie w korku, bo tam jakiś wypadek jest. Jestem już w Lamazowisku. O kurde, ale tutaj aż się dwa auta z- zderzyły się ze sobą. Ja cię kręcę. Dobra, jesteśmy w Lamazowisku. Będziemy tak na szesnastą, yy, właśnie w Gaborkach. I właśnie za chwilkę się tu kończy autostrada. Yy, jeszcze jeden, yy, jeszcze jeden węzeł po Podlamie. Yy, I to tyle. Yy, nie wiem, czemu to jest śliska nawierzchnia, jak już mamy kurde kwiecień. Tu jest mega ciepło, aż tutaj mamy dwadzieścia osiem stopni. O piętnastej, pamiętajcie, o piętnastej jest tak ciepło. Mob Lamazek będzie tutaj, ale to w przyszłości. Bo tutaj teraz jest budowana autostrada i będą bramki i pewnie trzeba... I pe-, i tu będą e-toll i tu będzie trzeba pewnie bilet y, kupywać w, y, w stacji. Y, I to, i co? I to tyle. Już jesteśmy na drodze krajowej. Okej. O kurde, czekajcie, jaki tu korek, kurde. Ja nie mogę. No, oczywiście, że wracają z pracy, więc to jest akurat normalne. Dobra. Y, Czekamy w korku. Słuchajcie, y, już właśnie ruch się ruszył i tutaj trochę mało aut na, jak na Gaborki. Y, Jutro nie wiem, co będziemy robili, choć jeszcze zdecyduję, czy pojedziemy do Jerewania, ale jeszcze zobaczymy. Y, Albo w sobotę, żeby sobie zrobić jakieś zakupki, choć zobaczymy jeszcze ceny. Y, Jesteśmy już w Gaborkach i tu... I właśnie tutaj, y, tutaj będzie nasz nowy dom, y, gdzie będziemy mieszkali y, przez następne dziesięć dni. I w sumie to tyle. Okej, dobra. Okej, tu nic nie jedzie. No ty baranie, co ty robisz? Co ty mi tu wjeżdżasz? Ja nie mogę, przecież ja tu mam pierwszeństwo, reguła prawej strony, pamiętajcie. E, dobra, okej, i właśnie e, już wam mówię, gdzie będzie ten, e, ten domek. Dobra, muszę jeszcze rozmawiać z panem. Dobra, e, kurde, co, co, co się stało? Dobra, za chwilkę tutaj przyjdę. Dobra, rozmawiałem se z panem i tutaj będziemy mieli ten domek. Tylko tutaj przeniosę walizki i lodówki i będziemy już wszystko mieli. Dobra, okej, jesteśmy już w naszym domku. Wiem, że to jest puste, ale wyobraźmy sobie, że tutaj są meble. No fajnie, fajnie. Fajnie tutaj w domku jest. Mamy tutaj godzinę piętnastą pięćdziesiąt osiem, więc za chwilkę będzie szesnasta. I w sumie to fajnie. Yy, widzimy tutaj gaborki, tutaj jak widać. No i co? Yy, w sumie to tyle, yy, więc... Więc się jeszcze rozpakuję, no i co? No i co? W sumie to tyle. Yy, I widzimy się w następnym odcinku. Pa!